Siemanko moi drodzy, w związku z nadchodzącym weekendem V I P na lego kropka p l sporo osób pyta mnie w komentarzach, dlaczego uważam, że nie opłaca się stosować rabatów kwotowych w przypadku, kiedy mamy do czynienia z akcją dwukrotności punktów V I P za każdy dokonany zakup. Najwyraźniej nie dla każdego jest to oczywiste, więc dzisiaj trochę podstawowej matematyki. Wytłumaczę Wam tę kwestię na uproszczonym przykładzie. Załóżmy, że za każdy zakup za tysiąc złotych na lego kropka p l otrzymujemy tysiąc punktów, tak żeby nie mnożyć i nie dzielić bez potrzeby. W przypadku normalnych zakupów za tysiąc złotych dostajemy więc tysiąc punktów, a przy dwukrotności punktów V I P dwa tysiące punktów. Jeżeli jednak wykorzystamy zniżkę na sto złotych, to przy jednokrotności punktów V I P zapłacimy za zakupy dziewięćset złotych i dostaniemy dziewięćset punktów, a przy dwukrotności punktów V I P zapłacimy za zakupy dziewięćset złotych i dostaniemy tysiąc osiemset punktów. Czyli de facto używając kodu rabatowego na sto złotych podczas akcji z dwukrotnością punktów V I P dostajemy nie sto punktów mniej, tylko dwieście. To oznacza, że tak naprawdę te brakujące sto punktów tracimy na tej transakcji, tak jakbyśmy właściwie stracili sto złotych, które wydaliśmy już na poprzednie zakupy. Tak niestety działa ten mechanizm, że jeżeli używamy rabatów kwotowych, no to punkty V I P po prostu naliczają się w mniejszej ilości i nie bardzo opłaca się wykorzystywać zwłaszcza te wysokie rabaty w przypadku trwania akcji z dwukrotnością punktów V I P za każdy zakup. Jest jednak pewne ale. Pamiętajcie, że normalny kod rabatowy, kwotowy, dostajemy za konkretną ilość punktów i nie są to małe pieniądze. Jeżeli chodzi o nadchodzącą promocję z kodami rabatowymi na konkretne siedem zestawów LEGO, to te kody uzyskujemy za sto punktów V I P, czyli właściwie trzy trzydzieści po obecnym przeliczniku, w związku z czym stać nas poniekąd na to, żeby wykorzystać ten rabat kwotowy i dostać trochę mniej punktów V I P, bo tak czy owak za naprawdę niewielką kwotę, wspomniane trzy trzydzieści, otrzymujemy od siedemdziesięciu do pięciuset złotych rabatu. Także jeżeli chodzi o te najbliższe zakupy, to oczywiście jak najbardziej można wykorzystać ten rabat kwotowy, natomiast nie polecam wykorzystywania dodatkowego rabatu kwotowego, który wzięlibyście z punktów do ogólnych zakupów, a nie tyczących się tych konkretnych siedmiu zestawów, które są teraz w promocji. Z kolei na pytanie, a kiedy wykorzystywać w takim razie rabaty kwotowe, odpowiadam, no wtedy, kiedy nie ma akcji dwa razy V I P, a są na przykład fajne gratisy, na których Wam zależy, wtedy jak najbardziej wszystko się opłaca. Tracicie de facto tylko taką kwotę punktów V I P, która wynika z zastosowanej zniżki, a nie dwukrotność tej kwoty. A tak w ogóle to punkty V I P radzę wykorzystywać przede wszystkim na nagrody fizyczne, bo z tym nie da się nie trafić. No, to mam nadzieję, że już wszystko jasne. Jak zwykle zapraszam Was do komentowania, subowania i dawania łapek w górę. To był króciusieńki odcinek, żeby wyjaśnić pewne niejasności, które pojawiają się w komentarzach i zapytaniach do mnie prywatnie. Także już niedługo wracam do Was z czymś dłuższym, a na razie trzymajcie się.